Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Underground 2. Witam was w trzecim odcinku z tej niesamowicie zajebistej gry. Dzisiaj pojeździmy sobie, jak to bywa w Need for Speedach. Pierwsze co zrobimy, to do tego fioletowego kółeczka się wybierzemy. O cholera! O, dobra, nie było źle. Jeju, jak ja grałem teraz sobie, jak tylko grałem, bo grałem w sumie sporo, tylko jakoś nie nagrywałem. To grałem cały czas tym Nissanem i on taki zwrotny, a ten taki, tak się go topornie prowadzi tę Mazdę. Ach, no nieważne. W każdym razie, a tak na hardcora pojechałem. Ale na hardcora, czekajcie, stop! Nie przywaliłem w nic, nie. Oj, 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 jeszcze przywalę sobie, obtłuczę samochód. Circuit, tak? Widzę. Accept. Okej. Oj, jest to pierwszy odcinek z tej gry, który nagrywam dzisiaj i powiem wam, że to się będzie jakby, możecie zauważyć, że mój komentarz się trochę zmieni, mój głos się trochę zmieni, ponieważ będę nagrywał kilka odcinków z rzędu i... Oż ty w dupę, głupi ja pierniczę! <laughs> Ale dobra, jakoś się wybroniłem z tego. To jest pierwszy z tych odcinków i myślę, że potem mogę mieć zmęczony głos czy coś w tym stylu, ale to się zobaczy jeszcze. W sumie nie wiem, dlaczego mówię o tym w tym odcinku, a nie w tamtych. Ale o cholera jasna. Oh! Aha, jeszcze dla nowych widzów mogę powiedzieć, dla tych, którzy pierwszy jako filmik odpalają z Need for Speeda ten, że rozdzielczości nie zmienię, ponieważ jest to gra stara. Będę to podkreślał w każdym tym, bo w niektórych grach, kurde, widzę, nawet jak u niektórych ktoś tam pisze, chociaż u mnie też się zdarzyło w jakiejś tam grze, że ludzie nie ogarniają tego, że gry są stare i nie mają innej rozdzielczości, no i tyle. No shit! Dobra, wybaczcie, coś mi się wywaliło. Mam nadzieję, że dużo czasu nie straciłem. Ach, cholera, to było zajebiste. Ja chcę tutaj gościa tak ścisnąć tutaj, może tędy go wezmę? Ale chyba mi się niestety nie uda. O, tutaj skrócisko. O, gościu, pojechałeś po bandzie. No dobra, takim sposobem zdobyliśmy się na pierwsze miejsce. 3,5 sekundy, o cholera, się zagapiłem. 3,5 sekundy ma do nas ostatni gracz, drugi ma 2 sekundy już i cały czas rośnie ta odległość. I pierwsze okrążenie kończymy jako pierwsi. I mam nadzieję, że drugie okrążenie również tak zakończymy, ponieważ mamy tutaj tylko dwa okrążenia. O cholera, ale cisnę, żeby mi tutaj żaden samochód nie wyjechał. No nie wyjechał, miałem szczęście, chociaż tutaj pewnie już wyjedzie.
A, drifciki. To znaczy power slide'y, tutaj to jest nazwane power slide'ami. Dobra. O! I wylądowałem na torze pod prąd. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. W takich sytuacjach najlepiej jeździć po chodniku. Wow, chyba trochę przesadziłem z tym zwalnianiem. Mogłem jechać. Zmienimy tutaj, żeby... O cholera! Nie! Ale zwaliłem. Dobra. O shit! Ty mnie już nie wyprzedzisz, stary. Ty już mnie nie wyprzedzisz. Wszystko ok, ale bez przesady. Nie dwie osoby. Ach! <laughs> Giń, no! Shit! Tak, a gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Ten się już tam oddalił. Cholera, ty głupi Pausztajnie! Weź ty kurde gówniaku. Ach, no co? Serio, trzeci? Ja pierniczę. To tutaj jest ten skrót? I wszyscy akurat jadą tym skrótem teraz. Nie, nie wszyscy. Dobra, odzyskałem jedno miejsce. O cholera, a to jest ostatnia prosta, nie! Nie! Nie, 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 nie. Niech się wpierdzielą. O cholera! I będę czwarty. Nie, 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 tylko nie czwarty! Wszystko tylko nie czwarty. Wszystko tylko nie czwarty. Jest! Dobra! Uff. Cholera, słabo nam poszło straszliwie. Jeszcze raz, ja to powtarzam. Oczywiście, że to powtarzam. Pff, co ja? Ja będę ostatni? Znaczy nie byłem ostatni. Ja będę trzeci. Nie, ja będę pierwszy. Tutaj się wpierdzielimy. O, nie, dobra, sorry. Ale... <laughs> Tak, okej. Jeszcze raz, sorry. Jeszcze raz. Dawaj. O, <laughs> jak się tutaj pchają wszyscy. O, zielony dostał troszkę w dupcie. Tutaj się trzymam, żeby nie wyjechać na nikogo. Dobra. O, chodnikiem, chodnikiem, ważne. O, tam się gościu chyba wpieprzył. Tak mi się coś wydaje. O, tak, wszyscy się wpieprzyli? O matko. Wszyscy, nie, nie wszyscy. Jeden mnie goni. Ale dwóch się wpieprzyło, to zawsze lepiej. Cholera, dobra. Znowu wylądowałem na trasie pod prąd, ale tutaj mało samochodów jeździ, ale znowu pojedziemy chodnikiem jakby co. Ale nic nie jedzie, no to... O! Wydawało mi się, że ktoś tam jechał, już ja pierniczę. Już mi tak serce stanęło, takie było takie... <gasps> Ale na szczęście, na szczęście ten gościu mi kurde siedzi na ogonie. Nie, tym razem nie powiem mojego żartu o ogonie, nie, nie ma opcji. Dobra, pięknie. Gościu tam został... O shit, w tyle strasznie, musiał się wpieprzyć. 5 sekund niecałe. Cholera, teraz mnie trochę dogonią, bo się wpieprzyłem znowu. Widać jak spada to. Ale już coraz mniej spada to. Mam nadzieję, że znowu nie pojadą tym skrótem i uda mi się tym sposobem zdobyć przewagę naprawdę ogromną. I teraz patrzymy na minimapę. Nikt chyba nie pojechał nim. Zajebiście. I o to chodziło. Ale oni pojadą w drugim, bo oni są zaprogramowani tak samo chyba. Jeśli nic im nie szkodzi na przeszkodzie, to zawsze jadą tak samo.
Więc tutaj nie ma takiego losu, że 70% na to, że pojadą normalnie, a 30%, że skrótem. Nie, tutaj zawsze chyba jadą tak samo. Chociaż oczywiście podkreślam słowo chyba, ponieważ nie jestem pewien aż takiej wiedzy o grach, o tej grze, a właściwie właśnie o grach nie mam, żeby wiedzieć aż takie szczegóły. Dobra, ile ta Stefani do nas ma? 6 sekund, no to myślę, że już wygrałem. Chociaż nie chcę krakać, bo wykraczę to, że zaraz się wpieprzę tak strasznie chamsko, już nie będę miał jak nadrobić i tyle z tego wyjdzie. Cholera, i znowu zapomniałem nastawić stoper i nie wiem, ile już nagrywam, ale pewnie jakoś 10 minut. No nieważne, nawet mniej, pewnie 5. I pięknie wszedłem w zakręt. Tutaj, ach, troszkę zahaczyłem i to troszkę zepsuło cały efekt, ale ogólnie było zajebiście. Tak za bardzo nie mam tutaj co komentować, bo właściwie nic się nie dzieje w tym wyścigu. W poprzednich jakoś miałem co mówić, bo a to mówiłem fucking dupa, a to gówno, a to coś tam, a tutaj już wygrałem. Będzie 10 sekund? Będzie? No co ty robisz, ja pierniczę? Jeździć nie umie, ja pierdzielę, miało być 10 sekund i co? No i nie będzie 10 sekund, no i cóż. Demetrius. No pięknie. Winner, your time is 3 minuty, skoro to 3 minuty. Tamten wynik pewnie też 3 minuty. I jeszcze trochę, no to pod dziesiątkę podchodzi. Jest. Okej. Dobra, przeczytajmy może jakieś SMS-ki. Mamy jakieś SMS-ki? Żadnych? Tak really? Żadnych? A. Ja pierniczę, ale to było głupie, nieważne. Nie mam żadnych. A, jest tutaj Game Tips, Special Events, Rachel, Sponsor Icons, hey, la, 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 la. X. A. Dobra, w takim razie lecimy. Czyli lecimy do Xa. Lecimy do Xa, tego fioletowego. Fioletowe to są chyba circuity. Sprawdźmy. Jest. Każe mi zawrócić. Dobra, słucham się go. Zwykle się nie powinien... Nie, zwykle się nie słucham GPS-ów. Ale teraz się posłucham. Mam nadzieję, że wyjdzie mi na dobre. Jeśli mi każe skręcić w prawo, a potem znowu w prawo, to się zdenerwuję. Na to wygląda. Ja pierniczę! Jakbym nie... Ale ten GPS jest głupi. Dobra, na przyszłość. Stąd bym wyjechał, cholera, stąd. I bym pojechał tak samo. Jakby nie mógł. Aż te GPS-y są głupie. No ale dobra, co mogę zrobić? Nic.
Chyba że to jest tak jak w jakimś GTA, że pokazuje legalną trasę, ja tam jechałem pod prąd, czy coś w tym stylu. Aha, myślałem, że coś, a nieważne. Dobra, czyli to jest od sponsorów, czyli to zapewne muszę wygrać, żeby dostać pieniądze! Dobra. Jedziemy. Oho! Pięknie. O nie, mnie tak nie załatwisz, stary, mnie nie. Wszystkich, ale nie mnie. Dobra, zaczynamy już właściwie wyścig taki normalny, bo wcześniej to były takie opychanki. Takie opychanki, popychanki właściwie. O, oni popychają hanki? Nie wiem, albo popyt na hanki, popychanki. O, no i gościu kolejny w dupę poszedł. Mam nadzieję, że teraz uda mi się z tą przewagą wygrać to, a najwyżej zajmę drugie miejsce. Chociaż nikt nie powiedział, że ja się w nic nie wpierdzielę, chociaż ten zakręt przeszedłem po prostu perfekcyjnie. Więc jak na razie widać, nie ma żadnych problemów, ale to jeszcze nie koniec wyścigu niestety i zawsze może się coś zdarzyć takiego, co mnie po prostu udupi. No ale dobra. <laughs> Gościu! A, chciałem go też tak wychujać. Nie, dobra. Dobra, nieważne. Jedziemy przez mój zajebisty, ulubiony tunel. Znaczy, tunel nie jest mój, ale jest moim ulubionym tunelem. Znaczy, to właśnie nie jest tunel, to jest taki pasaż. Nie znam, nie mogę znaleźć słowa na to. Taki pawilon też nie. O shit! O fuck! Ja pierdzielę! Już myślałem, że zginę. <laughs> Już myślałem, że zginę. Dobra, Erik chyba do nas nadgania niestety. Tak, troszkę do nas nadgania. Ale mam nadzieję, że długo to nie potrwa. What? Chyba wjechałem w znak. Wybaczcie. O! Nie było to idealne, ale było. O, dobrze jadę? Nie wiem, czy jadę dobrze. O, chyba dobrze, dobrze. O fuck, o fuck. Nie wiem, czy jadę dobrze. Ja pierniczę, ja nie znam tej mapy, ale widzę, że jakiś taki skrót, to jadę. Dobra. Nie wiem, nic na tym chyba nie zrobiłem, ale dlatego, że zrobiłem to zbyt wolno, a normalnie bym zrobił na tym. Więc jeśli teraz by mi nie poszło, to następnym razem wiem. I tak jakby w drugim okrążeniu też będę wiedział, żeby tutaj skręcić i jechać po prostu prosto. 1,5 sekundy, znaczy nie, 1,3 sekundy. O, 1,2, cholera nadgania do mnie. To mi się nie podoba, naprawdę mi się to nie podoba. I... a nie, uff! Wow, jaki power slide. Hardcore JP, ogień JP. Oj, bym tam pojechał przez przypadek, to by było. To by było. Dobra. Gościu tutaj. Oż ty w dupę nie! Tak mnie nie weźmiesz, tak mnie nie weźmiesz, nie ma opcji. <laughs> A to pała. A to pała.
Shit, wpieprz się na to. Wpieprzył się? Chyba nie. Nie, na szczęście, znaczy <laughs> na szczęście, ja pierniczę, co ja w ogóle mówię. Niestety się nie wpieprzył. Niestety. O! Cholera. Dobra, idzie całkiem nieźle. Hu, hu, hu. Shit! Nie, co ja zrobiłem? Ale to było... A dobra, nie wyszedłem na tym aż tak tragicznie, chociaż jest źle. Jest źle, ale nie jest tragicznie. O, tam gościu się chyba też wpieprzył, tak jak widzę. Tak, 2 sekundy. I to Mata, nie Erik. Więc spoko, Erik będzie ostatni, czy który jest? Pokażcie mi nazwy ich. O shit! No cholera, się zagapiłem za bardzo na nich. Ach, co za gunwo. Dobra, tutaj trzeba... A nie, to jeszcze nie tu, jeszcze nie tu. To jakie są te ich nazwy? Erik jest drugi, dobra. To mnie interesowało. O shit! Ja pierdzielę! I teraz ja jestem drugi, a nie żaden Erik. Erik jest trzeci, tak? Cholera, dobra. Mam nadzieję, że tutaj nadrobię tymi skrótasami, które tutaj występują za chwilkę. O shit, nie, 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 nie. Ty mi się tutaj nie wpieprzysz, aż tak ci się nie dam. Cholera. Dobra, nie jest źle. Jakoś to tam... Oż ty gu... Ja pierdzielę, jestem ostatni! Znowu tak się dzieje. Cholera, ja cały czas patrzę, gdzie są te skróty. Ale to jeszcze nie tu chyba. O! Jest tu. Dobra. No to świetnie. Skrót idealny. Skrótas idealny. Po prostu gratuluję sam sobie. To było beznadziejne. Dzięki, miałem nadrobić. I kolejny wyścig skończę, kurna, czwarty. Chociaż nie byłem ani razu jeszcze w tym odcinku czwarty, ale... Ja pierdzielę! Gościu się tak podstawia tutaj, żebym chociaż się trochę wyrobił na to czwarte, na to trzecie miejsce, ale... No ja pierniczę, no! <laughs> On ma szybszą akcelerację, znaczy większą akcelerację. Nie! Cholewka! Ja pierdzielę. Fucking shit. No i dupa. Będę czwarty. Będę, kurde, czwarty. Wiecie co? Ja restartnę, ponieważ to jest wyścig od sponsora. I ja nie jestem pewien, czy takie coś da się powtarzać. Dlatego po prostu sobie powtórzymy, skoro i tak bym to... Skoro i tak bym to zrobił. Dobra, jeden gościu jest tutaj troszkę wychujany. Ale jeszcze zostali pozostali dwaj.
A to słabo z tymi pozostałymi, dlatego że oni jakoś tak jak widzę, znaczy tak jak sobie kojarzę w sumie. O, to on dalej tam na początku, widzicie to? Wow, ale on i tak do nas nadgoni, to jest słabe właśnie, że tak nie wiem, czy tak się opłaca robić, bo nie wiem, czy <laughs> czy oni nie nadgonią, a wydaje mi się, że nadgonią, no ale cóż, zobaczymy. Na razie się opłaciło. Jestem drugi, bardzo blisko, mam niecałą sekundę, chociaż już całą, już nawet trochę ponad sekundę, ale już mniej niż sekundę. Niecałą sekundę do pierwszego ziomeczka, żeby zająć pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że też mi się uda go tak jakoś wykrzywić, żeby chociaż stracił część czasu. O shit, o shit. O fuck. Wow! Jo! Dobra, jakoś się udało. Już uderzyłem, ale jakoś się udało. Ten gościu 8 sekund tam do nas ma, ja pierniczę. A i tak już nieźle nadrobił. To ile on sekund był za nami? 30? A jakoś nadrobił. No ale cóż, jakoś muszą to robić, żeby to nie było tak, że właśnie jeden zostaje na starcie, a jeden coś tam. Tylko on już jedzie tak dosłownie idealnie, mi się wydaje. Wtedy, żeby nadrobić. No nie wiem, dalej jest ostatni, więc... O shit! Dalej jest ostatni, więc myślę, że żaden to aż tak nie było, ale gościu tam 5 sekund. Ten drugi gościu ma 5 sekund do mnie, no to całkiem niezły wynik, jeśli chodzi o mnie. <laughs> 5 sekund, no. O fucking dupa, ale miałem szczęście. No cholera, ja nie wiem, czy się opłaca tym skrótem jechać w ogóle. Chyba się nie opłaca. Tak jak patrzę, to się chyba nie opłaca. Może tutaj. Chociaż, czy ja wiem? Straciłem na tym strasznie dużo czasu na tym skrócie. Strasznie dużo. Ja pierniczę. O! Aj! Cholera, już myślałem, że mi się tutaj uda jakoś się wymknąć, ale niestety chyba się nie udało. Chyba, nawet chyba na pewno. Power slide. Dobra, jestem pierwszy, ale to dopiero pierwsze okrążenie, więc jeszcze nic nie jest tutaj pewne. Poprzednie okrążenie też skończyłem chyba jako pierwszy, więc nic tutaj specjalnego w tym nie ma. Żadnej nowości, może o tak, bo coś specjalnego, no w końcu jestem pierwszy, nie? Ale żadnej nowości tutaj nie ma. Gorzej z drugim okrążeniem. Mam nadzieję, że go nie spierdzielę po prostu, bo jeśli spierdzielę, no to znowu będę jakiś ostatni. A zależy mi na tym, żebym był pierwszy, ponieważ jest to wyścig od sponsorów. I myślę, że opłaca się wygrać ten wyścig, bo jeśli go nie wygram, no to raczej aż tyle pieniędzy nie dostanę. A jeśli go wygram, to myślę, że dostanę całkiem sporą sumkę, za co będę mógł może kupić nowy samochód czy coś. Nie wiem, nie wiem. Ja się nie znam na tym. A właściwie tutaj pamiętam, były takie wyścigi, na które się dostawało samochód od sponsora właśnie i się jechało jego samochodem, chociaż to może nie w tej grze. Ale na pewno w jakiejś grze tak było. W jakiejś grze na pewno tak było. Pomimo tego, że się miało swój samochód, to na niektórych wyścigach się właśnie dostawało jakiś.
No, myślę, że idzie mi całkiem nieźle. 5 sekund niecałe. Gościu ma do mnie. Więc troszeczkę się zbliża, ale patrząc po tym, że przez jakiś czas miał 2,5, no to oddala się, czyli idzie naprawdę dobrze. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie, ale to nie jest jakiś specjalnie trudny moment. Najgorzej z tym skrótem. Może tym razem nie użyję skrótu. Może tym razem nie użyję skrótu i po prostu dzięki temu, kurde, wygram z przewagą 20, kurde, tysięcy sekund i minut w ogóle, godzin. Tak. Dobra. Kurna, ta taksówka tutaj za każdym razem właśnie jeździ. Zauważyłem to, że teraz też tak było. Za drugim razem. Poprzednio też właśnie tak wyjechała. O shit, nie, ała! Cholera! Teraz nadrobią. Dobra, jadę z skrótasem jednak. No shit! Mogłem nie jechać z skrótasem. Oni mnie wyprzedzą teraz. Jak mnie wyprzedzą, to się chyba zesram. Nie, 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 nie! Ja pierniczę, jeszcze jeden fail. Jeszcze jeden fail i będzie dupa. I to będzie fail total, totalitus maximus is failis, failus. Cholera. Chciałem jakąś taką nazwę grecką wymyślić. Taką łacińską bardziej, z łaciny. No cóż, nie wyszło. A, pięknie. Ostatni zakręt. I ostatnia, można powiedzieć, prosta, bo tutaj taki, to jest tylko taki łuczek mały i wygrałem z przewagą 4 prawie sekund. 3,5 ponad. I od time 5 sekund, 5 minut. No to myślę, że zakończymy w takim razie ten odcinek, ponieważ banknot 900 i to tyle. No nie wiem. Bierzemy to. Of course, of course yes, of course yes. Of course yes. I co na tym wygrałem? Nic? Co one mi dają? Aha. Czyli najpierw musimy rozegrać wszystkie takie, a dopiero później właśnie... Aha, czyli jeszcze tu. Ale to już nie w tym odcinku, chociaż ja nawet nie wyłączam teraz gry, bo zaczynam od razu nagrywać drugi odcinek, ale nieważne. W każdym razie chodzi o to, że w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema. Gdzie ten przycisk? O! Dobra, siema.